Cześć, z tej strony Monika, zapraszam dziś Was na film, na którym pokażę moją nową kolekcję torebek, torebki, o które uzupełniłam moją ostatnią kolekcję. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie torebki miałam wcześniej w szafie, zapraszam Was do linku w opisie, bo będzie tam link do mojego poprzedniego filmu. Trochę czasu minęło od mojego poprzedniego torebkowego filmu. Ja torebki bardzo lubię. Zbieram torebki różnych rozmiarów, różnych kolorów i używam ich. To u mnie w szafie zazwyczaj torebki są noszone. Jak nie ta, to druga. Rzadko chodzę, wiecie, miesiąc, dwa, trzy w jednej i tej samej torebce. Zazwyczaj je po prostu zmieniam, dlatego lubię mieć różne torebki, bo u mnie one są używane. Te, które są rzadko używane, na razie mam odłożone i chyba będę je po prostu sprzedawać na Vinted albo na OLX-ie. Jedną już sprzedałam, tą różową Sabriny Pilewicz, którą widziałyście u mnie na poprzednim filmie. Torebki Sabriny Pilewicz też bardzo podrożały, bo ja kupowałam je po 600-800 zł kilka lat temu, a teraz już potrafią kosztować nawet i 2000 te modele, które miałam, czy które jeszcze mam. Także może się też pozbędę tych, w których po prostu rzadziej chodzę. Zobaczymy jeszcze. Pokażę Wam, co w czasie od tamtego filmu, powiedzmy do dzisiaj, mniej więcej dokupiłam. Ja sobie zazwyczaj torebki kupuję jako prezenty, na przykład na urodziny, czy na koniec roku, wtedy kiedy z Letyshops, bo jakby należę do tego programu partnerskiego Letyshops i tam sobie robię zakupy za pomocą Letyshopa i zbiera mi się jakaś kwota i zazwyczaj jest to około 1000-1200 zł rocznie, więc mogę sobie za takie pieniądze na przykład kupić torebkę. I co dzisiaj mamy? I też zazwyczaj kupuję te torebki na wyprzedażach, wiecie, Black Friday, coś takiego, wtedy są najlepsze ceny. Torebka marki PINKO, różowa, bardzo ładna, bardzo ją lubię, na pasku, noszona u mnie zazwyczaj wiosną i latem. Ja tak mam, że jasne torebki noszę wiosną, latem, a ciemne po prostu jesienią i zimą. Także wszystko jest używane. Torebka jest bardzo fajna i co jest tutaj na przykład takiego, co ja lubię, pomimo tego, że ma klapkę, gdzie ja nie przepadam za torebkami z klapkami, to ona jest nie tylko i wyłącznie na magnes, ale trzeba też troszeczkę w dół odciągnąć zatrzask i podnieść do góry. I dopiero wtedy da się otworzyć, także ona gdzieś tam bezwiednie się nie otwiera, gdzieś tutaj nie klapie, nic się z tym nie dzieje, ma sporo komór i co mogę Wam powiedzieć, po 2 latach użytkowania nic się z nią nie stało, nigdzie się nie przetarła. Bierzcie też, tak jak mówiłam, pod uwagę, że ja mam tych torebek kilka, ja je też wymieniam, więc no to nie jest tak, że ja 2 lata nosiłam tylko tą torebkę. Będę mogła za 10 lat powiedzieć, jak się użytkuje, bo mniej więcej wtedy może się taki okres nazbiera. Natomiast ani tutaj te okucia nie straciły koloru, ani ze skórą nic się nie stało. Ja raz za czas swoje torebki sobie pielęgnuję. Zapraszam Was na mój kanał, tam też jest film już o pielęgnacji torebek, jak ja to robię. Wiecie, co mi się przytrafiło w tej torebce? Jak otwierałam drzwi do auta, to zahaczyłam drzwiami o tę część i po prostu urwałam. Urwałam ten bolec tutaj.
I mąż go po prostu przykleił kropelką. I teraz tak, wiecie, trochę się boję jej używać, bo jak mi to odpadnie, to się zgubi zupełnie. Jeżeli nie ma tego bolca, no to raz, że nie daje się zapiąć, dwa, ta klamra, którą tutaj widzicie, odpada. Po prostu się zsuwa, bo ona jest nasunięta jak na pasku. Także trochę mnie to martwi. No, na razie mam nadzieję, że taki ratunek jej wystarczy. Skoro jesteśmy przy Pinko, to druga torebka Pinko, tym razem szara. Ja nie mam zbyt wiele szarych torebek, mam dokładnie 3 torebki szare i to jest właśnie jedna z nich, ale połączona szarość ze złotem, co mi się bardzo podoba. Także ogólnie mam 3 torebki Pinko w szafie i jestem z Pinko zadowolona. Także o, tutaj jeszcze widać chusteczki, ma przegródki, podobne zapinanie jak w wypadku tamtej. Rozmiar też fajny, to jest rozmiar dla mnie właśnie taki, gdzie mogę zmieścić telefon, chusteczki higieniczne, jakieś klucze i tak naprawdę niewiele więcej tam wchodzi, ale zauważyłam, że mam taką tendencję, że im większa torebka, tym więcej ze sobą noszę różnych rzeczy, które tak naprawdę mi nie są potrzebne, bo wiecie, jest miejsce, to się wrzuca, potem się już nie wyciąga, tylko się dorzuca kolejne i tak naprawdę się tylko nosi ciężary, dlatego sobie cenię takie mniejsze torebki. Fajne jest to, że pasek jest regulowany, to, że łańcuch jest tylko tutaj, a tutaj na ramieniu nie ma łańcucha, więc jest dzięki temu wygodna i dla mnie jest to torebka, którą noszę też czasami zimą do mojej kurtki puchowej, która ma taki szary, szary, szare futerko i wtedy pasuje. Inna kolorystyka, torebka beżowa, torebka marki KAZAR, kupiona też jakoś na wyprzedaży i ona ma tutaj takie pokrętełko, to się przekręca i się otwiera, ale co Wam mogę powiedzieć po dłuższym już użytkowaniu, to to, że ono się, jeżeli jest dosyć wypchana, to to się jakimś magicznym cudem zawsze przekręca i otwiera. Także lepiej ją nosić niezbyt mocno wypakowaną. Takie są moje uwagi odnośnie tego. Mamy pasek à la Chanel, który możecie sobie rozciągnąć, możecie ją założyć przez ciało, a możecie po prostu nosić pod ręką, nawet w kurtce się mieści. Tutaj mam dołożoną moją wstążkę, żeby taka była ładniejsza. Z tyłu jest kieszonka. Ja do tych kieszonek zazwyczaj nic nie wkładam, chyba że, nie wiem, jakiś bilet jakbym miała, czy paragon. I tak się prezentuje w środku. Tutaj jest zapinana na suwak, ma jeszcze na suwak jedną komorę. Nie wiem, czy one są jeszcze dostępne, te torebki, ale myślę, że tak. Co się wydarzyło też po dłuższym czasie, to jest to, że to złotko zaczęło się obcierać. Także obciera się gdzieś w kilku miejscach. Ja zazwyczaj na takie rzeczy nie zwracam uwagi, bo to są drobne przetarcia. Ja też lubię taki styl shabby chic i tak dalej, więc mi nie przeszkadza, że coś tam jest, troszeczkę to złotko schodzi. A teraz coś z nowszych nabytków. Tę torebkę już widziałyście chyba na moim szorcie. To jest torebka marki Furla.
na łańcuszku i można ją tak nosić, tylko że do czegoś cienkiego, tak jak mam tutaj. Niestety, ale jeżeli chodzi o kurtkę, no to czy jakiś taki, wiecie, żakiet z grubej tkaniny, to nie da rady, ale ma tutaj jeszcze taki pasek, bardziej sportowy bym powiedziała, i ten pasek jest fajny, wygodny, jeżeli chodzi o użytkowanie. Torebka mi się sprawdza, ma też dobrą pojemność, wygodnie się do niej rzeczy wkłada i wykłada, ale wiecie co, czasami mi się tutaj przycina zamek i nie mogę jej rozpiąć albo zapiąć tak do końca, bo gdzieś mi tutaj ten zamek zaczyna się psuć, więc nie wiem, jak to będzie w dłuższym rozrachunku. Mam ją dopiero pół roku. Ewentualnie, jeżeli ten zamek się zepsuje, to będę ją reklamować. Ja te moje torebki kupiłam albo na Zalando, albo na Gomez, albo na Answear. Generalnie nie kupuję tych takich torebek w tych cenach, bo to są torebki dookoła około 1000 złotych. Nie kupuję ich na Allegro, na Vinted, ani nigdzie indziej, w sensie jako nowe, nieużywane, dlatego że no, są podróbki, no Kazara to może nie, ale Pinko jest cała masa podróbek czy Furli. Chcę mieć pewność, że ta torebka jest, że tak powiem, markowa, no bo słuchajcie, nie po to płacę, bo te podróbki czasami są nieznacznie tańsze, żeby dostać coś gorszej jakości. Ja kupuję je ze względu na wygląd, ze względu na jakość, żeby cieszyły moje oko. Nie kupuję torebek zbyt drogich po 3000 czy nie wiem, 5 czy 10, bo tak jak już mówiłam, ja używam kilku torebek w jednym czasie. Może jakbym planowała mieć tylko dwie torebki i tylko z tych dwóch korzystać, to może bym kupiła jakąś droższej marki, która byłaby wyższej jakości, żeby dłużej posłużyła, ale tak jak oglądałam recenzje, to one się tam jakością już wiele nie różnią, a ceną czasami się różnią szalenie. Także taka torebeczka Furli też kupiona przeze mnie na wyprzedaży. Kolejne nowości. Ostatnio był przegląd na moim kanale, no ostatnio, chyba we wrześniu, jeżeli chodzi o torebki. Były to torebki skórzane i po raz pierwszy zamówiłam sobie wtedy torebki marki Coach. Jeszcze wcześniej w rękach nie miałam, ale widziałam na wielu filmach zagranicznych szczególnie torebki tej marki, no i się skusiłam, ostatecznie kupiłam. To jest Tabby ta mniejsza. Zaraz Wam pokażę większą, będziecie miały porównanie. Mają pasek skórzany, każda z nich, i tutaj jeszcze taki pasek jakby rączkę, tylko została mi ta rączka w domu. Bo ja zazwyczaj tę torebkę noszę po prostu przewieszoną przez ciało, nie na tym pasku, bo ten pasek jest zbyt krótki, żeby ją załadować, wiecie, tutaj pod ramię, więc jest bardziej do noszenia w ręce. Natomiast ja sobie tam to odpinam. Ona jest tutaj na zatrzask, ale nie da się jej zbytnio wyładować, dlatego że ona <laughs> ma balona, ma i balona, dlatego że tu nie ma zbyt wiele miejsca. Także tu można sobie schować jakieś klucze, dokumenty.
Portfel, telefon, ewentualnie jakieś chusteczki higieniczne, ale nawet nie całą paczkę i to jest wszystko. Tutaj więcej nie zmieścicie, więc też ciężko ją wyładować. Ona też jest z grubej skóry. Jeżeli chodzi o jakość, to jestem zadowolona. Wygląda bardzo ładnie. Nic się z nią nie dzieje, ale tak jak mówię, mam ją dopiero pół roku, więc czy nawet krócej, więc też nie mogę powiedzieć, jak będzie się ścierać czy zużywać w dłuższym okresie. Natomiast po Pinko wiem, że tego typu okucia, takie a la stare złoto, one się tak nie przecierają i są dużo bardziej trwałe niż te pozłacane, powiedzmy. Jak już mówiłam o Tabby, to mój ostatni nabytek, torebka właśnie jako prezent mikołajkowy w tym roku, właśnie z pieniędzy, które oszczędziłam dzięki Letyshopowi. Kosztowała ta chyba 1300, a ta 1400, bo było Black Week i były naprawdę dobre ceny tych torebek, bo normalnie kosztuje około 2000 i wzięłam sobie taki ciemny brąz, bo brakowało mi ciemnego brązu. I to już jest ta Tabby, ta większa, a to jest ta Tabby mniejsza. Także tak się różnią wielkością, nie jakoś znacznie, natomiast tak jak mówię, tego miejsca troszeczkę na paczkę chusteczek higienicznych taką pełną mi brakowało, więc można teraz do takiej torebki zmieścić. Tutaj akurat zostawiłam sobie na niej to długie ucho, bo w jej wypadku, w wypadku długiego ucha na tej większej bez problemu można tak nosić, no pod warunkiem, że tu nie macie jakiejś kurtki czy grubego płaszcza. To wtedy można. Z tyłu ma kieszeń, odpinana jest też na zatrzask. Mamy przegródki, ona jest jeszcze nieużywana, jest to totalna nowość, także zobaczymy. Bardzo mi się sprawdziły te Coach mniejsze, podoba mi się to, że jak otwieram torebkę, to mam bardzo łatwy dostęp do tych rzeczy, które tam włożyłam, nie mam ich zbyt wiele, natomiast nie muszę grzebać, szukać, tak jak gdzieś w tych większych torebkach, gdzie jest jedna duża komora, tylko to wszystko jest jakoś poukładane, posegregowane. Ja lubię mieć w życiu wszystko, wiecie, to tak poukładane, że wszystko ma swoje miejsce, wiem gdzie co jest, że jestem w stanie o północy, jak się zbudzę, to podejść i daną rzecz znaleźć. I taka torebka mi to właśnie zagwarantuje. Brakowało mi letnio zielonej torebki. Kupiłam sobie zielony pasek, kupiłam sobie zielone buty, no i stwierdziłam, że no zielona torebka też by się przydała i mam tutaj torebkę Tabby, tą mniejszą. Spójrzcie, tutaj już jest inne logo Coach. Odpinana, taka sama jak tamte poprzednie. Ona jest jeszcze nieużywana, bo jest kupiona z zamysłem noszenia jej latem. Buty mam niemal w identycznym odcieniu, także idealnie będzie się zgrywać. I tutaj, jak już widzicie, są dwa paski. No to jest tak na siłę, jak dla mnie. Nie za bardzo. Natomiast bardziej do noszenia w ręce, a tutaj można ten pasek przez ciało przewlec, ma kilka dziurek, więc spokojnie, jeżeli jesteście bardzo wysokie, czy jesteście niskie, no to można sobie podregulować to, na jakiej wysokości ta torebka ma się znajdować. Jeżeli chodzi o skórę, no to widzę tutaj bardzo fajną jakość. Jak dla mnie to jest jakość lepsza niż Coccinelle czy Furla, no ale wszystko zależy od tego, co kto lubi, jakie ma doświadczenia. No i ponownie mamy te okucia a la stare złoto i chyba wszystkie te torebki Coach mają takie okucia albo srebrne. I z czego mi się wydaje, to nie było takich złotych okuć. Natomiast czasami są właśnie z takim tym logiem w kolorze torebki, co mi się bardzo podoba. Ono się wtedy tak bardzo nie rzuca w oczy, ale jakiś tam ozdobnik jest. Takie moje nowe torebki, jak widziałyście, o niektórych już jestem w stanie coś powiedzieć, o innych jeszcze nie, no bo są to świeżynki i dopiero je testuję, także mam nadzieję, że mi się dobrze sprawdzą. Tak jak mówiłam, będę raczej się pozbywać po prostu torebek, w których nie chodzę, dlatego że no nie ma sensu tego tyle trzymać. Ja też tutaj na YouTube nagrywam filmy, nagrywam stylizacje, więc torebek też używam do stylizacji, no ale te, których nie używam ani do tego, ani do tego, no to myślę, że po prostu będę sprzedawać. Piszcie, jak Wy robicie, czy trzymacie torebki, buty, czy też sprzedajecie, jeżeli w czymś nie chodzicie. Tego jestem ciekawa. Jeżeli macie torebki tych marek, o których dzisiaj mówiłam, piszcie koniecznie, jak Wam się sprawdzają. Szczególnie jestem ciekawa marki Coach, bo jak widziałyście, kupiłam aż 3 torebki. Tak naprawdę nie do końca w ciemno, bo już pisałyście mi pod tym moim przeglądem torebek, że jest to bardzo fajna jakość i że to torebki są warte swojej ceny, dlatego zaryzykowałam. No ale jestem ciekawa, co powiecie jeszcze dzisiaj i jakie Wy torebki posiadacie w swoich szafach, które możecie mi polecić. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, poproszę łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli lubicie zakupy, przeglądy i stylizacje. No i co? I zapraszam Was na następne filmy. Do zobaczenia następnym razem. Pa!